Mercedes. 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 Prezentacje samochodów oczywiście mogą być różne. Moje są inne niż te z TikToka. Czemu to stukanie paznokciami po aucie ma więcej wyświetleń? Cholera wie. Chociaż można się domyślać. Słowo szlachta rozpoczyna się na literę S. O ta! W dzisiejszym odcinku szlachta się bawi, śpiewa, tańczy, czy rzuca pieniędzmi? Kurczę, dieselek pod maską. Nie no, jest rozrzutność i przepych. Diesel pod maską w limuzynie z segmentu F. Kiedyś bym powiedział, że to nie będzie pasować, to będzie złe połączenie, ale byłem w błędzie. Do cholery, nawet sam jeździłem Volkswagenem Phaetonem z trzy zero T D I pod maską i to połączenie się jak najbardziej sprawdzało. Tak samo jest w tym przypadku. W ogóle ta piękna maszyna jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu, ale wbrew pozorom nie jeździł nią żaden duchowy. W tym bombowcu oczywiście fajnie jest zasiąść za kierownicę, poprowadzić swojego. Jest to czysta przyjemność, ale również można tutaj sobie wozić jakiegoś V I P a z tyłu, ponieważ w nazwie mamy tutaj literkę L jak larwa. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się z bliska tej przepięknej limuzynie, zmierzymy ją raceboxem oraz później wyskoczymy poza miasto, zrobimy sobie jakąś próbę autostradową. Myślę, że to będzie bardzo fajny odcinek, dla mnie z pewnością, ponieważ e, ten Mercedes jest jednym z takich moich motoryzacyjnych marzeń. Kiedyś chciałbym takiego mieć, kiedyś taki larweusz będzie musiał u mnie stanąć w garażu. Zaczynamy. Mercedes klasy S, generacja W dwieście dwadzieścia dwa, Polift, rocznik dwa tysiące siedemnasty, a dokładniej jest to wersja S czterysta D L. O Jezu, jaki to jest przesyt, luksus, taki kurczę kunszt. Słowo szlachetny pasuje do tego samochodu, tak jak ja na przykład pasuję do Daewoo Leganzy, ale C D X zadbanej. O Jezu, ale chciałbym taką S-klasę kiedyś mieć, no. No zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Tutaj na wstępie lekki ból dupy Petrolheada, ale to nic. Przyjrzyjmy się tej maszynie z bliska. Ten samochód jest po prostu, e, no nie wiem, no kwestia gustu, mi tam się podoba. Mega dobrze się prezentuje w pakiecie A M G. No i oczywiście w czarnym kolorze. Może i ten lakier będzie ciężko utrzymać. Trzeba trochę myć ten samochód, by on się prezentował tak jak Teraz, ale czarny Mercedes to czarny Mercedes. Ja wiem, jak to brzmi, czarny to czarny, tak jak niektórzy z was piszą, piszą, że Passat B pięć to tylko z kiełbasą pod maską. Kiełbasa pod maską to kiełbasa pod maską, albo wąsy to wąsy. S-klasa w longu z pakietem A M G nie może chyba być za wesoła. Chociaż na przykład nie mamy tutaj pakietu czerni, nawet nie wiem, czy był tutaj w ofercie w W dwieście dwadzieścia dwa pakiet czerni. Jest tutaj dużo chromowanych elementów tutaj. Czy to tutaj, wokół okien. Jezu, ale to są sprawiedliwe chromiska, takie grube. Nie, jest to chyba aluminium takie szczotkowane bardziej. Klameczki również. Proszę bardzo, nie dość, że grill, no to jeszcze tutaj na dole te żebra, tutaj ta dokładka przez całą szerokość. Zobaczcie, w ogóle z tej perspektywy ten wóz wygląda jak jakaś taka lokomotywa. Cham, ekskluzywny, taki elegancki cham. Nie, powiem wam, naprawdę rewelacja. Reflektory Multi-Beam L E D, czyli to są już L E D chyba nawet wycinające. Jeśli chodzi o bryłę tego samochodu i wersję z dopiskiem L, czyli larwa, no to tutaj mamy przedłużone nadwozie. Ten wóz ma pięćset dwadzieścia pięć centymetrów długości aż. W zasadzie, gdyby była to krótsza wersja, to nawet bym tutaj z właścicielem, ojejku, negocjował cenę, ale nie zmieściłby mi się taki do garażu. C L miał pięć i jeden metra długości i wchodził tak ledwo, ledwo, normalnie już ledwo, ledwo. Tutaj nie ma opcji. Ej, ale jeśli mowa o przedłużanych S-kach, no to W sto czterdzieści, czy też W dwieście dwadzieścia, W dwieście dwadzieścia jeden jakoś tak, hmm, jak były one w przedłużanej wersji, to po prostu bardzo to było jakoś tutaj widać, ewidentnie tak, no nie wiem, rzucało mi się to jakoś w oczy. Tutaj to wszystko wciąż jakieś ma proporcje. Okej, te drzwi z tyłu, jak tak się przyjrzymy, no to widać, że są dłuższe, takie zdecydowanie dłuższe, ale jakoś to się tak trzyma kupy. Nie jest to przedłużenie jakoś takie sztuczne, to przelarwienie. Spójrzcie na te tylne lampy z bliska. W środku to tak jakby takie kryształeczki tutaj wszędzie są. Pięknie. W ogóle jestem w szoku, że jest to już pięcioletni samochód. Stary model nawet, już jest nowsza S K, W dwieście dwadzieścia trzy. Ale ta, no kurczę, wciąż jest to mega nowoczesny, zaawansowany, no i luksusowy, piękny samochód. Ale dzisiaj będzie słodzonko, ale trudno. Jeśli komuś się nie podoba S K W dwieście dwadzieścia dwa czarna w A M G pakiecie, no to lepiej tego niech nie pisze. Nie chcę tak was przecież blokować, ale w tym przypadku bym musiał. dwieście siedemdziesiąt pięć na czterdzieści e, oponka z tyłu, felgi dziewiętnastocalowe. Ej, nie jest to największa felga na świecie, a jakoś w S-klasie odnajduje się ona. Fajne jest to taki, taki kompromis pomiędzy wyglądem a użytkowaniem tego samochodu na daily. Jest to nowoczesny wóz, oczywiście musi się prowadzić, ale jako iż jest to S-klasa, no to musimy tutaj troszeczkę sobie e, No, popływać po prostu, jest to taki drogowy jacht, jest tutaj też tryb żeglowania przecież. O. Z przodu felga jest troszeczkę węższa, jak i również opona dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Zobaczcie, mamy tutaj porządne hamulce, mimo że jest to dieselek, no to kurczę, trzysta czterdzieści koni mechanicznych. E, zaciski, tutaj widzę czterotłoczek, wentylowane tarcze, nawiercane. Felga, wnęki polakierowane są tutaj na szaro, ale wierzchnia część jest polerowana. Jest to kawał samochodu, ale o dziwo jest on bardzo zwrotny. Otworzymy sobie klapę. Bagażnik jest dość duży, no moje tutaj szpargały. Może mógłby być troszeczkę szerszy tutaj w tym, w dalszej części, ale jest ok. Tutaj proszę, jaki ciekawy feature. Na przykład, żeby sobie tutaj, żeby sobie przebrać dziecko do dziesięciu kilogramów. Nie, no żartuję. Tutaj proszę, o, takie coś sobie wsadzić, za mną tutaj trzymać. O, dziś mam dobry humor, jak prezentuję ten wóz. Ojejku, nie powiedziałem, że w nazwie jest jeszcze tutaj e, oznaczenie four matic, bo auto ma napęd na wszystkie koła. Właściwie four matic Plus. Tutaj pan przyjechał kosić, także zaraz wchodzimy do środka. Proszę. O, nie trzeba trzaskać jak w stodole, jest tutaj dociąganie. Pan tutaj chyba specjalnie przyjechał, żebym przetestował dla was, jak jest wyciszony ten samochód. Zaraz się tutaj zamkniemy w środku. No i wnętrze, no to naprawdę top, pierwsza klasa. Skóra, to jakaś muszka, tutaj skóra beżowa, czarna. I tutaj chyba akurat ten dolny element odtąd do przodu nie jest skórzany, ale za to wnęki, tkaninka. No i kabina pasażerska, wnętrze, ta konfiguracja, no ja pierniczę, możecie uważać co chcecie, możecie, nie wiem, pisać, że pieniądz, petrolhead jest opłacony, ale to jest przepiękna konfiguracja, moja ulubiona, jak jest dół i góra czarne, a środek jest beżowy. No, tu wsiadamy do środka. No patrzcie, tutaj pan akurat zaczął koszenie. No dobra, jednak musiałem wyjść do pana. O, pan tutaj będzie kosił i nie chce, żeby po prostu kamyczkiem auto dostało, ani nic takiego. Także musimy się tutaj przeparkować. O, proszę bardzo. Dobra, idziemy jeszcze raz. No nie mam tutaj problemów z miejscem. Ten fotel jest naprawdę bardzo komfortowo wyregulowany pode mnie, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Sprawdzenie miejsca z tyłu w S-klasie w wersji Larveusz. To tylko myślę formalność, nawet w przypadku dwumetrowca. Wszystko jest tutaj ok. Wygodnie się siedzi, kanapa jest miękka. To już na przykład wersja przedłużana, ale nie mamy tutaj regulowanej z tyłu kanapy, ale mimo wszystko siedzi się tutaj bardzo spoko. E, tutaj jest, proszę, przycisk od podgrzewania, wentylacji chyba też nie ma. Takie dwa panoramiczne dachy tutaj. Są one całkiem spore. Nie no, naprawdę pięknie to wszystko wygląda. To jest, człowieku, esa. Proszę, podłokietnik. Co tutaj mamy? O, już otworzyłem. Uchwyt na kub-, uchwyty na kubki.
O. I cyk, to wszystko jest tutaj miękko wykończone. Audio Burmestera jest tutaj po prostu takim dopełnieniem, można powiedzieć. Bardzo ładnie gra, ładne tutaj obudowy głośników, spójrzcie. No i co? Ciemne drewno. Nie jest to black piano, tylko takie po prostu ciemne drewno. Dodatkowo jeszcze klimatyzacja czterostrefowa. Tutaj cyk na dwieście trzydzieści woltów. Nawiewy po środku, w słupkach B i u góry S. Lustereczka po obu stronach. Przepraszam, zauważyłem swoje odbicie. Przejdziemy do przodu. O, nawet nie trzeba tutaj uderzać, zapomniałem, dociąganie. Proszę, z przodu i to takie dwustopniowe. Ale też tutaj nie trzeba nie wiadomo jak klepać tymi drzwiami. O, jak ktoś już ma taką S E, no to klepie inne rzeczy. Znaczy te rzeczy, osoby raczej. Takie różne miejsca. Elektryczne fotele, tutaj już jest wentylacja, proszę sterowanie nawet tutaj fotelem pasażera. To jeszcze są takie prawdziwe e, przyciski, takie małe joysticzki jakby. W najnowszych Mercedesach to jest dotykowe. Mi się wydaje, że to jest nawet wygodniejsze. I fotele, proszę Państwa, jakie tutaj są fotele? Takie jak na S E przystało. Nawet ta cała część, ona wysuwa się tutaj nam i chowa, chodzi do przodu i do tyłu. Proszę, o tutaj. Ta część, no to może tutaj być po prostu schowana. Też ładne przeszycia, takie po prostu troszeczkę inne, żeby coś tutaj się e, działo na tej tapicerce. No i co, wejdziemy sobie do środka. O, ale się już nie mogę doczekać próby autostradowej. To co, odpalimy sobie od razu maszynę. Już po kierownicy można zauważyć, że jest to ewidentnie poliftowa W dwieście dwadzieścia. Kierownica już jest taka naprawdę prawie że dzisiejsza, nowoczesna. Teraz dopiero nowy model jak jest i polifty, takie C L A na przykład, czy coś takiego, inne Mercedesy E-klasy już mają inną kierownicę. Ale ta jest naprawdę jeszcze taka świeża. Mamy tutaj dużo przycisków, gładziki oczywiście, ten gładzik od tego wyświetlacza, ten gładzik od tego. Co ciekawe, wyświetlacz nie jest tutaj dotykowy. Nie, sterujemy wszystkim za pomocą tego gładzika oraz tutaj tego całego, no można powiedzieć, że jest to taki panel dowodzenia. Tutaj proszę, taka rolka. Tutaj chyba nawet jest tak, touchpad, to wszystko reaguje. Zawieszenie pneumatyczne, taki szybki przycisk, żeby sobie podnieść samochód. Oczywiście tryby jazdy, a od razu sobie zobaczmy. Individual, Sport, Comfort i Eco. Kurczę, tryb Eco, no kupując taką S-klasę, aż tak ktoś nie będzie e, oszczędzał, myślę, na paliwie strasznie. Aczkolwiek fajne zawsze jest, jak auto mniej pali, jak ktoś dużo trzaska kilometrów, a ten samochód po prostu do tego kusi aż.
Ale w trybie eko to jest tutaj taka pewna spójność, że tym samochodem po prostu się tak delikatnie, fajnie można przemieszczać. Wtedy on jest taki łagodniutki, taki potulny. Możemy się tutaj odprężyć. Kiera, tak jak mówiłem, no tutaj jest podcięcie, nawet tak sportowo wygląda. Troszkę mniejsze bicepsiki chyba niż w wersjach A M G. No i oczywiście w wersjach A M G, no tutaj jeszcze mamy takie dwa małe, e, wyświetlacze. Zegary, ekran L C D, no ludzie, ja wiem, że tutaj zaraz się pojawią komentarze, że lepiej sobie taką tu jedną korbę zamontować i mieszać. Tu wtedy tak klasycznie. Ja pierniczę, auto z segmentu F, nowoczesny Mercedes klasy S i byście tutaj wszędzie widzieli jakieś korby takie do, nie wiem, regulowania, powiedzmy, nie wiem, balans ogrzewania fotela, no to by takie korby były wszędzie. No ludzie, panie drogi. Oczywiście tutaj mamy też całe takie menu. To już taki widać, że to jest nowoczesny po prostu Mercedes. Widok klasyczny, progresywny. Proszę bardzo. No, no dajmy na to, tutaj sobie wciśnijmy domek. No to jest nasze takie ogólne menu. Widziałem, jest tutaj L T E, internecik, żeby aktualizację sobie zrobić, czy coś takiego. No jest tutaj naprawdę masa funkcji, masa, wszystko możemy pod siebie spersonalizować. Ojejku. Oświetlenie ambiente oczywiście tutaj jest już takie inteligentne, które tańczy i śpiewa. E, można sobie różne kolory poustawiać, nawet żeby jednocześnie na przykład świeciło na fioletowo, na niebiesko. Ładne są te nawiewy, one tak pięknie chodzą. O, tutaj proszę, też się uaktywnia. Naprawdę jest to śliczny samochód. Tutaj proszę, też jest to miękkie. I cyk. Uchwyty na kubki. Tutaj środkowe skóra. Jest to miękkie. Wszystko generalnie to jest miękkie. Czy to W dwieście dwadzieścia, czy W dwieście dwadzieścia dwa, wszystko powinno być tutaj ok. dwieście dwadzieścia trzy jeszcze nie wiem, bo nie testowałem, nie jechałem. Ojejku, przemacałem jak na TikToku na tych prezentacjach. Ładowarka indukcyjna, U S B, U S B, S D. I zajrzymy jeszcze pod maskę, coś tutaj jeszcze do pokazywania. Lustereczko tutaj też bez ramki, też takie oświetlenie L C D, ale takie jakby kryształkowe. I tutaj jeszcze, proszę bardzo, no, silnik. Sam nie wiem, z jednej strony lubię szybkie sportowe samochody, ale z drugiej takie bomby na kołach. O tak. I proszę, mamy tutaj już rzędowego sześciocylindrowego diesla pod maską. Wcześniej były V sześć, tutaj rzędówka. W S C takiej po lifcie, w dwieście dwudziestej dwójce mamy wersję trzysta pięćdziesiąt D, słabszy dieselek, dwieście osiemdziesiąt sześć koni i czterysta D. Mocniejszy. dwa i dziewięć litra, sześć cylindrów w rzędzie, trzysta czterdzieści koni mechanicznych, siedemset newtonometrów. Oczywiście tak luksusowe i wielkie auto lekkie nie będzie, dwa tysiące sto kilogramów niecałe.
Napęd na wszystkie koła, four matic Plus, dziewięciostopniowa skrzynia biegów dziewięć G-tronic. Ej, przy trzystu czterdziestu koniach mechanicznych ta maszyna rozpędza się podobno do pierwszej setki w pięć i dwie sekundy, przynajmniej takie są deklaracje producenta. A prędkość maksymalna to dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo kaganiec. Jeśli mowa o zużyciu paliwa, ten wóz według norm W L T P ma wpisane sześć i dziewięć litra. I wiecie co? Jak będziemy jeździć tak naprawdę łagodnie i przepisowo, jest to możliwe. Naprawdę jestem w szoku, przecież nie mamy tutaj czterech, a sześć cylindrów, nie jest to żadna miękka hybryda, napęd na wszystkie koła, trochę auto waży. Dość spore koła, oponki, no nie wiem, sam silnik po prostu jest bardzo jakoś zoptymalizowany, ekonomiczny. Na pewno tutaj też sporo daje na, e, skrzynia biegów dziewięciostopniowa. I okej, przenosimy się na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie, bujniemy się troszeczkę szybciej, ale też sprawdzimy sobie prędkości obrotowe, sto, dwieście i tak dalej. Na pewno będzie przyjemnie. To jesteśmy na miejscu, palimy maszynę. Średnie zużycie paliwa sześć i osiem litra z mojego parkingu operacyjnego na przejście graniczne w Kołbaskowie. Z jednej strony nie było ekodrivingu, ale z drugiej też nie pędziłem. Wszystko, no S-klasa w longu. Na razie sobie tryb eko zrobimy. Ok. D. No, bez klimatyzacji będziemy jechać, by wiadomo. Jak najlepiej, kurczę, tam najle- najbardziej skorzystać z potencjału tego samochodu. Na przejściu granicznym w Kołbaskowie, no troszeczkę dzisiaj się, powiedzmy, dzieje. Reprezentacja busów, w kombi reprezentacja, same kombi prawie dzisiaj jadą. Tam Bora widzę. Bora. Bora też była w kombi na kanale, dwa i osiem litra. Bardzo szybka była, polecam ten film. No i okej, Raceboxik tutaj oczywiście osrał zbroję, lekko mówiąc. Spokojnie, Raceboxik. Tutaj chyba mamy kagańczyk, będzie dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale zobaczymy. No, tutaj się już tak ostro jakoś, ale przyjemnie tutaj wbiło w fotel, normalnie, jakbym, jakbym kurczę się położył na łóżko i ktoś mnie tak docisnął do tego łóżka. Aczkolwiek nie czułbym jego rąk, które mnie dociskają. Ciekawe, bardzo ciekawe. Mm, ale maślaneczka, ale maślaneczka. No i proszę, tutaj chciałem już mówić, że jest ograniczenie, a jest kontrola. Dobra, na chwilę muszę kamerę ściągnąć.
A i potem z tym nakładaniem kamery zawsze jest, zawsze jest trochę problem. Nie, Niemiec tutaj machnął ręką i już! Dobra, lekka dekoncentracja była. Tutaj damy już sobie tryb sport i zbadamy sobie sto dwieście. No i dobra, tutaj już odcinek bez ograniczeń. Nie, nie zbadamy sobie sto dwieście. Hyundaiek sobie jedzie spokojnie. O kurczę. Oj, będzie to spokojne wyprzedzanko trochę trwało. Ale powiem wam, w S-klasie szeptem powinno się mówić, szeptem normalnie. I wszystko będzie słychać. O to tutaj chodzi właśnie. Powiem wam, jak jedziemy tak do stu kilometrów na godzinę, no nawet jakby tutaj ktoś w te podgrzewane i wentylowane fotele cichacza puścił. I tak by to było słychać chyba. Ja pierniczę. No dwieście kilometrów na godzinę to jest po prostu tempomat, prędkość do opowiadania i oglądamy, e, co się dzieje na drodze, bo horyzont się przesuwa trochę szybciej. I tyle. Luźny. Gdzie tam luźny <laughs> Ryszard? Wiotki Kazik. I to hardkorowy. O, proszę, kolejna S A, ale króciutka i bez pakietu A M G. I przedlift. Nie, tutaj może, nie wiem, dwieście, dwieście pięćdziesiąt może sobie za chwilę zbadamy. Albo wiecie co? Chyba prędkości obrotowe sobie teraz dziabniemy. To damy sobie tryb Eco. No, tryb Eco to mi się tutaj będzie, nie, tryb komfort. Tryb Eco będzie mi się tutaj non-stop żeglowanie włączało, no ale drogowy jacht, no to żeglowanie jak najbardziej spójna sprawa. No i dobra. Takie powiedzmy, no sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest dziewiąty bieg. tysiąc sześćset osiemdziesiąt dwa obroty. Nie, tysiąc siedemset dwa obroty. Przepraszam. Dobra. Dajmy na to takie sto czterdzieści. O, sto czterdzieści dziewięć bieg. To już będzie tysiąc, tysiąc pięćset, równe tysiąc pięćset obrotów. Jakąś taką śmieszną prędkość sobie zróbmy sto kilometrów na godzinę na przykład. Ciekawe, czy tutaj w ogóle dziewiąty bieg samochód pozwoli mi wrzucić. Będą bardzo niskie obroty. Według niektórych to nawet tryb autodestrukcji auto włączy, tryb samo zacierania się.
Dobra. <laughs> Ja pierniczę. sto kilometrów na godzinę. No to już dobiłem ten dziewiąty bieg, ale mamy tysiąc, tysiąc dziewięćdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt dziewięć obrotów. tysiąc osiemdziesiąt dziewięć obrotów. Niesamowite. Dobra, będziemy się tutaj bujać. Nawet nie zwróciłem uwagi, jaki dzisiaj mamy wiatr, ale chyba teraz lecimy pod wiatr. Boże, takie sto czterdzieści mówię i dziewiąty bieg to śmiech na sali normalnie. Aż mi się śmiać chce, jak ja widzę te prędkości obrotowe. Rozśmieszają mnie, one są takie niskie. O, jeszcze zużycia paliwa nie skasowałem. Bardzo dziś niekompetentnie podszedłem do testu tak ważnego samochodu. No i dobra, tutaj będziemy się rozpędzać. No, teraz jest kickdown. Oj, kusi, żeby co to prawą rękę troszeczkę oprzeć o podłokietnik. A przecież nie jedziemy wolno. Dobra, tutaj odpuszczę chwilę, bo nie wiem, jak sytuacja. Jest okej. Jest, to jest właśnie Mercedes klasy S. No i dwieście czterdzieści sześć kilometrów na godzinę kagańczyk. I co, będziemy musieli sobie jeszcze zbadać? E, może sto dwieście? sto dwieście. Może jeszcze nawet jak będę wracał tak sto dwadzieścia na godzinę tempomat sobie zapnę. Zobaczymy, ile tak do Kołbaskowa spali ten samochód. Chociaż tutaj są pagórki, e, różne wzniesienia. Także to spalanie takie troszeczkę wyższe może wyjść. Dobra, tutaj coś będziemy sprawdzać? Chyba nie. Widzimy się na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmeln. No kurczę, może jeszcze prędkość obrotowa przy dwustu, dajmy na to przy dwustu dwudziestu kilometrach na godzinę. No tak, dwa tysiące czterysta sześć obrotów. No to Ausfahrt. W ogóle ja tutaj redukuję. Nic prawie nie słychać. No teraz jakieś takie spod maski coś tam.
Coś tam słychać, ale jest mega cicho. Ten silnik diesla w ogóle nie wiem, no jak ktoś się orientuje, no to kapnie się, że to jest dźwięk diesla, ale wibracje, jakieś takie rzeczy. O nie, o nie, co to, to nie. E, tutaj no zrobimy sobie soundcheck taki mały. W C L S-ie, pamiętam, C L S-a czterysta D testowałem z tym silnikiem. Zbierał on się troszeczkę lepiej, aczkolwiek troszkę głośniej było w nim. Słychać było silnik też. Normalnie szum, jakby ktoś miał, nie wiem, stanął obok i nam szumiał do uszu. Prowadzenie, mamy tutaj pneumatyczne zawieszenie. I oczywiście nie będzie to gokart, ale też nie ma czegoś takiego, żebyśmy nad, tutaj nie panowali nad maszyną. No i prowadzenie autostrada, autos, po autostradzie przy takich wyższych prędkościach i tak dalej. Kaszka z mleczkiem. Kaszka z mleczkiem. Naprawdę musimy aż się opamiętać i mieć świadomość, że na przykład jak teraz jedziemy sto osiemdziesiąt pięć, no to naprawdę jedziemy sto osiemdziesiąt pięć, a nie stówkę. A tak w sumie w S to by się nam wydawało, nie wiem, ta paka osiem pięć jak teraz jest. No co, taka redukcja na ósmy bieg, to dwieście, zaraz dwieście dziesięć, tak, bez kickdowna. No jakbyśmy tak pędzili na rowerze, nawet jak, nie wiem, rozpędzimy się na rowerze z góry tak super szybko, to wydaje nam się, jakbyśmy szybciej jechali. No i dobra. Będzie takie piętnaście sekund sto dwieście? Po z górki, teraz troszeczkę pod górkę. No, zero przecinek dwa procent z górki wyszła taka średnia. szesnaście zero pięć sto dwieście. Cholera jasna. E pięćdziesiąt pięć A M G W dwieście dziesięć miałem czternaście i sześć sekundy przy trzystu pięćdziesięciu czterech koniach i tysiąc siedemset kilo. I duża pojemność, także on sobie radził na autostradzie przy wyższych prędkościach. No tutaj proszę, S K w dieselku. szesnaście sekund sto dwieście. Dobra, średnie zużycie paliwa szesnaście litrów. E, I teraz zwolnię sobie na przykład na sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Set, ustawię tempomat. sto dwadzieścia.
Tryb Eco. Ok. I kasuję zużycie paliwa. No i zobaczymy, ile tam wyjdzie. Troszkę jeszcze kilometrów jest przed granicą, ale to mówię, to trochę będzie pod górkę, trochę z górki. O matko święta. Teraz dopiero jak auto jest zestrojone komfortowo, bo było na sporcie, przyjechaliśmy i było bardzo fajnie. No to teraz to jest po prostu budynik taki, taki budynik. Ej, wiecie co, ale takie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę tutaj <laughs> ciężko wręcz się jedzie, można zasnąć normalnie za kółkiem. Wszystko wydaje się zbyt wolne. Eee, wszystko wydaje się po prostu zbyt wolne, to co się dzieje na zewnątrz. No, utrzymywanie w pasie ruchu, asystent. Taka półautonomiczna jazda. Tempomat aktywny oczywiście. Proszę. Nie, nie zjedzie tak z pasa. Będzie tutaj trzymało ładnie. Ale zmienię tutaj. No i tutaj zaraz już wjeżdżamy do Polski. Mamy już nawet ograniczenie do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Ciągle jadę sto dwadzieścia dziewięć bieg. Średnie zużycie paliwa z dziewięciu kilometrów. pięć i osiem litra. Taką S-klasą. A gdyby tutaj było równiej, byłoby jeszcze mniej. A gdybyśmy w ogóle nie jechali na tempomacie, tylko korzystali sobie, e, wykorzystywali tryb żeglowania, jeszcze mniej. I okej, mam nadzieję, że ten film, jak i ten samochód wam się niesamowicie podobały. Było to coś niesamowitego. Jezu, no. Niesamowity wóz. Ale mi się tak podoba ta dwieście dwudziestka dwójka. Wewnątrz to chyba nawet bardziej niż dwieście dwudziestka trójka, jak tak widziałem na zdjęciach dwieście dwudziestka trójka. No nic, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku, kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.